Cześć. Nazywam się Diana i ten film został wygenerowany przy użyciu sztucznej inteligencji. Gotowy, aby podnieść poziom swojej usługi siłowni? Dzięki chatbotom zasilanym przez AI od Crowdy możesz zautomatyzować interakcje z klientami, poprawić efektywność rezerwacji i zwiększyć satysfakcję klientów 24/7. Dlaczego powinieneś używać chatbotów AI w swojej siłowni? 1. Natychmiastowe odpowiedzi, koniec z czekaniem. Nasz chatbot odpowiada na najczęściej zadawane pytania, planuje zajęcia i natychmiast podaje informacje o cenach. 2. Spersonalizowana obsługa, oferuj dostosowane plany treningowe, przypomnienia o zajęciach i promocje, aby klienci wracali. 3. Bezproblemowa integracja. Połącz bota z systemem CRM i systemami płatności, aby zapewnić płynne rezerwacje, płatności i programy lojalnościowe. 4. Zmniejszenie obciążenia pracowników. Chatboty zajmują się rutynowymi zadaniami, pozwalając Twojemu zespołowi skupić się na tym, co naprawdę ważne, pomagając klientom osiągnąć ich cele fitness. Zwiększ efektywność swojej siłowni, obniż koszty i popraw doświadczenie klienta dzięki technologii AI. Gotowy na kolejny poziom? Skontaktuj się z Crowdy AI.